Nie ukrywajmy, że coaching ma no, złą renomę w Polsce, prawda?
Niestety tak.
Wynika to między innymi z tego, że był taki boom na rozwój osobisty w Polsce, gdzie po prostu co druga osoba stawała się coachem, nie mając do tego żadnych predyspozycji, na przykład ukończonych odpowiednich kursów czy certyfikacji. Po prostu któregoś dnia ktoś się obudził i stwierdził, teraz ja będę coachem i będę pomagał innym ludziom. No i wtedy rynek się po prostu popsuł. To jak wygląda ta etyka i rzetelność?
Na szczęście rynek zaczął to weryfikować, czyli osoby, które ukończyły takie nieakredytowane szkolenia i kursy, które niejednokrotnie były zbyt krótkim czasem trwania tej, tej edukacji, po prostu nie, nie znajdowały klientów lub gdzieś, gdzieś wypadły. W tym momencie rynek coachingu jest na tyle już ułożony w Polsce, że faktycznie wiele osób ma świadomość, aby zapytać na przykład coacha, jaką drogę edukacji ktoś przeszedł, czy ma certyfikację, czy się superwizuje, czy, czy w dalszym ciągu gdzieś się szkoli. To jest bardzo istotne.